Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie na osiedlu Maślice. Renata Cierniak.
Sławomir Czerwiński. Spotkaliśmy się tutaj, żeby podsumować naszą kadencję Rady Osiedla z lat dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Krótko opowiemy o naszych działaniach podczas tego, tej kadencji oraz chcemy zapytać mieszkańców i mieszkanki, jak im żyje się na naszym osiedlu, czyli na Maślicach.
Zapraszamy do oglądania.
Bardzo dobrze mieszka nam się na Maślicach. Mieszkamy już tutaj dziesięć lat.
Mieszkam tutaj ponad osiem lat. Bardzo fajne osiedle.
Bardzo dobrze, mieszkam tu już od trzech lat. Jeżeli chodzi o okolice, no w tej chwili nie wyobrażam sobie innego miejsca do życia, jeżeli chodzi o Wrocław.
Czteroletnia kadencja mocno obrodziła w różne działania społeczne, aktywizujące i integrujące mieszkańców. Głównym sukcesem osiedlowym jest powstanie Centrum Aktywności Lokalnej, o co staraliśmy się jako Rada Osiedla od początku naszej kadencji. W chwili obecnej ten lokal już jest gotowy, aczkolwiek jeszcze nie jest oddany do użytku, co, co tak naprawdę nastąpi na dniach. Jest to miejsce, które ma służyć tak naprawdę całej społeczności tutejszej. W Centrum Aktywności Lokalnej swoją siedzibę będzie właśnie miała Rada Osiedla przyszłej kadencji, no i obecny zarząd osiedla. Klub Seniora, przeniesie się też filia Miejskiej Biblioteki Publicznej imienia Tadeusza Różewicza.
Park na y, ulicy Królewieckiej to jest wynik działań tej Rady Osiedla i to sobie bardzo chwalę, ponieważ akurat jest tutaj dużo zieleni, ale takiej zorganizowanej trochę jednak brakuje. Kiedy miałam malutką córeczkę, to musiałam biegać na Park Rędziński, żeby znaleźć trochę miejsca do spacerowania w cieniu. Teraz mam je pod nosem, także jeżeli tam jeszcze tylko powstanie troszkę większy plac zabaw, to, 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 to będzie po prostu idealnie, bo miejsce jest świetne, ma potencjał.
Ładnie zagospodarowane są place zabaw, dzieci mają rozrywkę, jest wybudowany plac do gier sportowych.
Jeżeli chodzi o e, zieleń, to udało się e, dzięki zaangażowaniu mieszkańców i lokalnych liderów wygrać na, e, projekty z W B O na, na łączną kwotę blisko sześciu milionów złotych. I dzięki temu między innymi e, wzdłuż ulicy Królewieckiej od Stawu Królewieckiego po A O W będzie tworzony Park Maślicki.
We Wrocławiu mieszkam już ponad piętnaście lat i naprawdę wszystkie dzielnice możliwe tutaj już zwiedziłem. Mm, także w tej chwili no, Maślice są dla mnie numerem jeden.
Dużym wydarzeniem Było, był jubileusz dziewięćdziesięciolecia włączenia Maślic do granic administracyjnych Wrocławia i takim owocem tego jubileuszu jest pierwszy i na razie jedyny krasnal na naszym osiedlu, Krasnal Maślarz, który też tutaj powstał dzięki wsparciu finansowemu dewelopera.
Remont ulicy Maślickiej mógłby odciążyć trochę z korków osiedle, ponieważ no, w godzinach szczytu te dziesięć lat temu nie było tutaj aż takich korków, także na pewno poprawienie trochę infrastruktury komunikacyjnej mogłoby pomóc, czy ten tramwaj na Maślicę. No na pewno tramwaj, który dojeżdża w tej chwili do stadionu, jest fantastycznym rozwiązaniem. Świetna, świetna sprawa, aczkolwiek jak ktoś mieszka trochę dalej, przy złej pogodzie, no nie do końca to może być wystarczające, jeśli ktoś nie jest, nie ma samochodu po prostu, prawda?
Tutaj wyzwania są i potrzeby bardzo duże. Tym niemniej w, w tej kadencji udało się wyremontować ścieżkę rowerową wzdłuż ulicy Królewieckiej. Mamy projekt remontu ulicy Ślężoujście, która oprócz tym, że pełni funkcję komunikacyjną, to jest też zabezpieczeniem przeciwpowodziowym. Także udało się w tym roku dopiąć kwestię projektu przebudowy ulicy Maślickiej oraz koncepcji tramwaju, który jest bardzo potrzebny, jeżeli chodzi o kwestie transportowe.
Dojazdy do pracy naprawdę za, zajmują trochę czasu. To bym tutaj na pewno usprawnił. Ten tramwaj, który jest splanowany, myślę, że troszkę opanuje tą sytuację.
Tramwaj to jest podstawa, dlatego że osiedle, które powstało po drugiej stronie Maślickiej, to jest, tam mieszka więcej ludzi jak na całym, na całych Maślicach. I to jest, to jest jedyna rzecz, która by się bardzo przydała. No i remont przy okazji Maślickiej.
Z czego my jesteśmy bardzo dumni i zadowoleni, to jest takie mocne, mocne zaangażowanie lokalnej społeczności, chociażby w akcje pomocowe, taką dużą akcją, która połączyła wszystkie siły i, i nie tylko też na osiedlu. Była akcja, która się odbyła przed pandemią, dotyczyła pomocy w zbiórce funduszy i to była bardzo olbrzymia kwota, bo dotyczyła dziewięciu milionów złotych dla Patrysia, który jest właśnie mieszkańcem osiedla. Kilkunastomiesięczny chłopczyk, który zachorował na, na S M A. No i niestety, żeby zdobyć lek, który mu pomoże w dalszym funkcjonowaniu, organizowaliśmy tutaj różne akcje typu właśnie sprzedaże, kiermasze. Zrobiliśmy też festyn na stadionie Wrocław przy współpracy z różnymi innymi osobami z całego Wrocławia. No i udało się zebrać tą kwotę.
Co jest takim mankamentem, no to to, że no niestety infrastruktura troszkę nie nadąża za wzrastającą liczbą mieszkańców. Zobacz i zobacz, kochany. Jeżeli chodzi o żłobki, o przedszkola, no niestety widać niedosyt tego. Mam dziecko w wieku Te, teraz już przedszkolnym, no i po prostu mm, kwestia dostania się do przedszkola na Maślice to dla nas graniczy z cudem.
W kwestii edukacji, o którą walczyła i poprzednia kadencja Rady Osiedla i ta, udało się utworzyć kilka grup żłobkowych więcej na osiedlu. Na stadionie Wrocław powstało przedszkole. Zostało też wybudowane przedszkole na ulicy Suwalskiej oraz też na sąsiednich osiedlach powstają przedszkola i grupy żłobkowe, gdzie również można swoje dzieci zapisywać. Bardzo ważną inwestycją będzie też rozbudowa czy nowa przestrzeń edukacyjna przy ulicy Suwalskiej pięć, jeżeli chodzi o kwestię szkoły, ponieważ tutaj przestrzeń szkolna jest nam bardzo potrzebna. Czekamy też na rozwój sytuacji, jeżeli chodzi o przetarg na powstanie nowej przestrzeni edukacyjnej, czyli zespołu szkolno-przedszkolnego przy ulicy Białostockiej, gdzie w przyszłości ma powstać nowy rejon szkolny.
Chyba nie jest tak źle jak na innych osiedlach, bo próbowaliśmy się kiedyś dostać do żłobka, z którego ostatecznie zrezygnowaliśmy, także miejsce się dla nas znalazło, także wiadomo, im więcej, tym lepiej, to na pewno, bo chociażby z powodu tego, że się tutaj coraz więcej ludzi osiedla, no to będą potrzebne dodatkowe miejsca, prawda?
Przez ten okres czteroletni powstały trzy organizacje osiedlowe: Kolektyw, Stowarzyszenie Kolektyw Pomysłów, Stowarzyszenie Nasze Maślice oraz Klub Sportowy Maślice Wrocław. Dodatkowo też współpracujemy ze Stowarzyszeniem Rock and Roll, bo członkami tego stowarzyszenia są mieszkańcy też osiedla. I to wsparcie nazywa się Nanogranty. Jest to wsparcie inspirowane miejskim programem mikrograntów. I my tutaj oferowaliśmy dla każdej organizacji po tysiąc złotych na dodatkowe działania społeczne, które by były skierowane dla mieszkańców, mieszkanek naszego osiedla. No już w tym roku się odbyło kilka, na przykład Bezpieczne wakacje, które organizowało Kolektyw Pomysłów. Teraz za chwilkę będą podchody Zielone Maślice, które będzie organizowało nasze Maślice.
Od dwa tysiące siedemnastego roku spotykamy się też w terenie na konsultacjach terenowych, gdzie praktycznie ulica po ulicy przechodzimy, przechodziliśmy i wypisywaliśmy problemy czy oczekiwania mieszkańców względem swojego osiedla. Wszystkie te rekomendacje zostały skatalogowane i przedstawialiśmy je dalej na konsultacjach społecznych, jakie organizowała gmina, czy też to na panelu obywatelskim, w którym uczestniczyliśmy, czy też w konsultacjach planu Transportowego, czy też przy bardzo ważnych konsultacjach dotyczących studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego oraz aktualizacji miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego.
Uważam, że to jest duża zasługa rad osiedla, dlatego że samo się to nie robi. Trzeba wywalczyć pieniądze w Radzie Miasta, fundusze wszystkie obywatelskie, ktoś to przeprowadza.
Sporo się zmieniło to osiedle. Przede wszystkim zwiększyła się intensywność zabudowy. Czy to jest plus? Każdy sobie może odpowiedzieć. Natomiast jest tutaj dużo zieleni. Pozytywem jest to, że zabudowa nie jest wysoka, więc nie ma się tego poczucia przytłoczenia wszechobecnym betonem.
Udało nam się uzyskać zmiany dotyczące ograniczenia nieco zabudowy mieszkaniowej, a na podstawie konsultacji rozmawialiśmy też z deweloperami, gdzie czterech z nich na osiedlu, realizując swoje inwestycje, nie wykorzystało maksymalnego wskaźnika zabudowy, tworząc osiedle, które miało być odpowiedzią też na oczekiwania mieszkańców, tych obecnych, ale i przyszłych, że ta gęstość zabudowy w niektórych rejonach osiedla jest po prostu za duża.
Ważnym projektem, który wspólnie utworzyliśmy tutaj z kilkoma podmiotami na osiedlu, to jest projekt stworzenia Maślickiego Centrum Wolontariatu. To, to jest tak naprawdę pokłosie akcji, które robiliśmy w ostatnim czasie, typu akcje Czyste Maślice, czyli akcje sprzątania fragmentów osiedla, akcje pomocowe, które tak naprawdę bardzo licznie organizowaliśmy podczas pandemii. Były to zarówno akcje dotyczące zbiórki środków higienicznych, jak i zbiórki żywności, także akcje związane ze zdobywaniem sprzętu komputerowego dla uczniów, którzy znajdują się w trudnej sytuacji życiowej.
Śledzę na bieżąco działania Rady Osiedlowej w mediach społecznościowych głównie. Zadowolony jestem z tego, jak bardzo wspierają i, i, i promują wrocławski budżet obywatelski. Przynosi to wiele, no wiele dobrego dla nas, bo wiem, że co roku wygrywamy jedne z większych projektów, także widać to, że powstają kolejne miejsca w ramach te, tego budżetu. Także tak, bardzo chwalę sobie działania Rady.
Mamy fundusz osiedlowy. Obecnie jest zrealizowany jeden projekt z tego funduszu, jest to przystanek komunikacji zbiorowej przy ulicy Warmińskiej, ale w roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, dwa tysiące dwudziestego trzeciego będą przebudowane trzy skrzyżowania wzdłuż ulicy Maślickiej, skrzyżowanie z ulicą Kozią, Suwalską i Północną, które mają zabezpieczyć pieszych, którzy Poruszają się tą drogą i kierują się przede wszystkim do szkoły. Poza funduszem osiedlowym cały czas na osiedlu Maślice realizowane są inicjatywy lokalne. W, w tym roku powstał fragment ulicy Lubelskiej i nieopodal ulica Siedlecka, Białostocka i Łukowska. Mieszkańcy również porozumieli się i aktualnie przechodzą procedury realizacji swojego projektu, czyli budowy dróg, chodników i oświetlenia. Warto zaznaczyć, że na osiedlu Maślice znaczna większość dróg osiedlowych powstała właśnie z inicjatyw lokalnych i ten instrument również jako Rada Osiedla wspieramy.
Dodatkową akcją, która właśnie została przez nas zainicjowana w czasach pandemii, to jest akcja Wspieraj Swoje. Ona polegała na tym, że promowaliśmy na naszym profilu facebookowym różne działalności biznesu właśnie lokalnego i zachęcaliśmy mieszkańców i mieszkanki do wspierania naszych lokalnych przedsiębiorców.
Osiedle jest ciągle w budowie, aktualnie mieszka na nim około trzynastu i pół tysiąca ludzi. Zaplanowanych jest blisko dwadzieścia pięć tysięcy, wobec tego mieszkańców przybędzie, a zatem potrzeby infrastrukturalne dotyczące właśnie zieleni, infrastruktury podstawowej czy też edukacji są bardzo duże i wyliczyliśmy, że sięgają około miliarda złotych. Oczywiście część z nich krok po kroku się zaspokaja. Tym niemniej nadal czekamy i będziemy lobbować, czy to obecna jeszcze kadencja zarządu osiedla, która trwa, czy też przyszła Rada Osiedla, która zostanie wybrana, będzie musiała lobbować o realizację ważnych inwestycji dla, dla osiedla, czyli przebudowy ulicy Maślickiej, tramwaju czy rozbudowy przestrzeni edukacyjnej oraz przede wszystkim zabezpieczenia i dbania też o tereny zielone.
W zeszłych latach były warsztaty florystyczne, jakieś zajęcia dla dzieci typu Mały inżynier, mała inżynierka, wycieczki rowerowe, ale też na przykład zielone maślice, w ramach którego zadania posadziliśmy kilka drzew na osiedlu. I w tym roku jeszcze tworzenie ogrodu społecznego przy ulicy Porajowskiej, co jest też takim naszym wspólnym sukcesem osiedlowym, gdyż Urząd Miasta odstąpił od sprzedaży działek przy, przy tej ulicy. Była to też taka współpraca właśnie Rady, jak i Stowarzyszenia Nasze Maślice i dzięki temu właśnie możemy mieć obszar zieleni, który zostanie zagospodarowany na ogród społeczny.
Serdecznie zachęcamy, by siedemnastego października udać się na wybory i wybrać nowych radnych Osiedlowych i pamiętajmy, że wspólnymi siłami i współpracą e, możemy stworzyć e, najlepsze osiedle do życia we Wrocławiu. Dziękujemy serdecznie za poświęcony nam czas.